Dzień dobry, witam w Negosferze, czyli w rozmowach na temat negocjacji. Nazywam się Paweł Kowalewski, a dzisiaj dość trudny temat, aczkolwiek bardzo użyteczny w komunikacji interpersonalnej, który został nazwany tak zwanym efektem czystej ekspozycji. Badania nad tym zjawiskiem prowadził taki naukowiec, który się nazywał Robert Zajonc. On to prowadził w Michigan, między innymi na Michigan State University. I polegał ten eksperyment na tym, że co pewien czas w gazetce, która ukazywała się w, na tym uniwersytecie, pojawiała się reklama z dziwnie brzmiącymi słowami, które, prawdę mówiąc, nic nie znaczyły. Były to takie słowa jak Kardrit czy Sarik, Bivoni, Nansoma oraz Ikitaf. Pozwoliłem sobie spojrzeć, bo wypisałem je sobie, bo nawet trudno je po prostu powtórzyć. Na pytania, co to są za słowa od osób, które je przeczytały w tej reklamie, gazeta odpowiadała, że sponsor tej reklamy podjął decyzję, że chce być anonimowy. Te słowa się pojawiały dość regularnie, powiedzmy miesiąc, dwa czy trzy. A następnie zostało zadane studentom tej uczelni pytanie, czy takie słowa, tam było cały wykaz różnych słów, ale między innymi były wplecione w te pytania te słowa, które pojawiały się w reklamie, znaczą coś dobrego czy coś złego. Proszę sobie wyobrazić, że w większości przypadków te nic nieznaczące słowa były odbierane jako słowa bezpieczne i te, które najprawdopodobniej przynoszą coś dobrego. Dlaczego tak się dzieje? Działa w naszym mózgu bowiem taki mechanizm, który nazywa się heurystyką dostępności. Jeżeli my możemy coś łatwo wyciągnąć z pamięci, albo pamiętamy, gdzieś nam się to słowo kojarzy, nasz mózg, nasz, ta część skojarzeniowa będzie myślała, czy będzie kojarzyła ten, to słowo, czy to zdarzenie, czy to, co się wydarzyło, jako coś, co jest bardziej bezpieczne. My jako ludzie boimy się przede wszystkim odruchowo rzeczy dla nas kompletnie nieznanych, tych, którymi nie mieliśmy wcześniej do czynienia. Dlaczego o tym mówię? Bo sam eksperyment jest bardzo ciekawy.
I jego efekty, tak jak powiedziałem, były bardzo spektakularne, bo ta różnica pomiędzy postrzeganiem tych słów wcześniej, a postrzeganiem tych słów później wynosiła tam chyba ze trzydzieści procent. Natomiast dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że w komunikacji powinniśmy te pewne elementy rzeczywiście powtarzać. To znaczy powinniśmy komunikować się w taki sposób, aby ona była powtarzalna. Nie możemy do naszych pracowników, naszych bliskich, naszych podwładnych, czy kogokolwiek innego, czy w negocjacjach robić coś takiego, że po prostu powiemy raz i uważamy, że to zostało powiedziane, więc to już druga strona wie. Jeżeli chcemy osiągnąć efekt, niestety czy stety, musimy dość często te słowa powtarzać, powtarzać, te zwroty, te określenia, te pytania, te twierdzenia. To musi się zapaść w pamięć. To musi, te słowa muszą być gdzieś, czy słowa, czy te, te określenia muszą być gdzieś w mózgu, łatwe do przywołania, a wtedy zobaczycie Państwo, co się dzieje. Ostatnio przeprowadziliśmy takie, trudno nazwać eksperyment, ale takie działanie w dwóch firmach, gdzie okazało się, że były problemy z pewnym zachowaniem procesów bezpieczeństwa i rzeczywiście żeśmy o tym niebezpieczeństwie i bezpieczeństwie, za przeproszeniem w cudzysłowie, tłukli przez dwa miesiące bardzo często. I proszę sobie wyobrazić, że po tych dwóch, dwóch i pół miesiąca takiej ciągłego powtarzania, pojawiania się w różnych źródłach, na plakatach, na, w mailach, na, na spotkaniach takich pracowników i tak dalej. Ciągle było to wałko-, czy wałkowaniu tego po prostu, ciągle było to wałkowane. Nagle się okazało, że to przyniosło spektakularny efekt i ludzie zaczęli po prostu stosować się do tych zasad, pomimo faktu, że wcześniej duża część z nich lekceważyła to, akurat tą zasadę bezpieczeństwa. Zadziałał bowiem ten mechanizm. Zastanówcie się Państwo, jak to możecie wykorzystać w procesach komunikacji interpersonalnej. Ja w chwili obecnej na przykład wykonuję taką, takie działanie, że przygotowuję się do negocjacji, czy przygotowujemy się razem z dużą, dużą korporacją do negocjacji z dużym kontrahentem. Te negocjacje będą za trzy czy za cztery miesiące. I już teraz w eter wysyłamy wiele informacji, które mają zbudować u drugiej strony, bo wiemy, że one docierają do drugiej strony. Mają zbudować u drugiej strony właśnie to poczucie, że trzeba to zrobić, że to jest ważne.
To nie jest proces szybki, ale to jest proces bardzo skuteczny. Zwróćcie Państwo na to uwagę, ponieważ jest to niezwykle silny, podkorowy element czy możliwość wpływania na innych podczas procesu komunikacji.